No okej, no i dojechałem, nie? Dojechałem w to miejsce. Bardzo tutaj do Włochy, no typowe Włochy, nie? Już wystarczyło za granicą jakieś piętnaście kilometrów i to już, to już jest tutaj, no, w cholerę motorów, cieplutko. To są ciepłe kraje jednak. No, jest godzina, która to godzina? Godzina siedemnasta piętnaście. A tutaj jaśniutko jeszcze, jeszcze z zachodu nie ma, więc okej. No, tam jest morze. Właśnie idę zobaczyć pierwszy raz morze tutaj. No, także... No, kurde, zrobiłem dzisiaj czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Albo i więcej. Nawet nie liczyłem. I, i w miarę fajnie mi to poszło. Tylko były autostrady, to tam dużo nadrobiłem na autostradach. Jadąc sto dwadzieścia na godzinę przelotowo. O, jest klimat. Także pozdrawiam.